Bardzo fajny hol dzisiaj mieliśmy, 870 metrów nas Bogdan wystrzelił. Jest dzisiaj dosyć mocny wiatr, więc prawdopodobnie nie uda się utrzymać nad lotniskiem. Będziemy próbować odlecieć kawałek. Wymyśliłem sobie też dzisiaj taką małą misję. Chciałbym Was zabrać pod chmury i pokazać, jak to wygląda. A zobaczymy, czy to się uda. Na razie szukamy kominów, coś tutaj jest, więc do zobaczenia na większej wysokości. Mamy 1670 metrów i już widać chmurę, która nas wciąga. Warun jest dosyć ostry dzisiaj, przed chwilą miałem małego fronta. No ta chmurka dopiero się formuje. Zobaczymy, jak to wygląda z bliska. Ale szarpie. 1730. Ech, straszna walka. 1830. No i dochodzimy do chmur. Tutaj widać, że ta chmura się właśnie formuje. Tak się zagęszcza. Reszta pilotów doświadczonych dzisiaj poleciała na Świebodzin z Piły. To jest około 120-130 km. Ja raczej nie liczę, że tyle przelecę, ale prawdopodobnie też puszczam się z wiatrem, bo jest za mocny wiatr, żeby się próbować utrzymać nad lotniskiem, więc lecę i będę jakoś próbował sobie ogarnąć powrót pociągiem pewnie. Niestety na stopa teraz kiepsko liczyć. 1880, no jesteśmy pewnie z 50 metrów pod chmurami. Jak dolecimy do tej, to robimy przeskok tam. Lecimy generalnie w tamtym kierunku. Tylko trzeba będzie uważać, trochę z boku ją może wziąć, bo ona jest bardzo wybudowana i będzie nas mocno wciągała. Fuh. No tu jest nawietrzna chmury, więc tutaj najmocniej wciąga. Ale tęcza.
<laughs> Nice.
I wanna lift you up, I'm gonna set you down, I'm gonna take your hand and spin you round and round. I'm gonna open my arms and open my ears. I'm gonna listen to your stories, wipe away your tears. Whoa, whoa. Whoa, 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 I wanna lift you up, I'm gonna lift you up, I wanna lift you up, I'm gonna lift you up, oh, I wanna lift you up, I'm gonna lift you up, I wanna lift you up, I'm gonna lift you up, oh,
Na tym trzeba zawęzić kawałek chwilę, ale widać tam No dobra, ciśniemy dalej w takim razie. Lecimy w kierunku tamtego pasma chmur i tam nas powinno znowu podciągnąć do góry. Będziemy potem kombinować, żeby trochę w prawo odbić, bo na wprost gdzieś tam mamy strefę powietrzną nad Poznaniem i nie możemy tam wlecieć. Dobra, więc speedzik i spadamy stąd. No coś nie widać tego noszenia, na które liczyłem. Mamy jeszcze 1200 metrów, więc trochę jest tego, ale może to nas wyciągnie. Please.
No Maciej, cieszę się, że go wykorzystałeś, bo już miałem wyrzuty sumienia, że cię na minę wrzuciłem.
Ale się nam udało. <clears throat> Byłem już na 400 metrach i byłem przekonany, że będę tutaj lądował na tym zadupiu zielonym. Ale udało się coś złapać. I mamy to na szukaczu, więc raczej nie zgubimy. Uff. Jeszcze kawałek polecimy w takim razie. Tylko trzeba to wykręcić.
Udało nam się w końcu coś znaleźć. Od paru kilometrów się szlajałem tak na 600 metrach i cały czas były takie bardzo słabe kominki, które mnie tylko oszukiwały. Ale teraz w końcu coś złapaliśmy, może wylecimy trochę wyżej. Jesteśmy na 1270 nad ziemią. Piłę zostawiliśmy tam w oddali. I lecimy z wiatrem sobie powoli. Nie śpieszę się. Tutaj jakieś miasto mamy przed sobą. Niestety zapomniałem włączyć, żeby mi się wyświetlało miasta na telefonie, więc nie wiem, co to jest. No ale na razie staram się wykorzystać to noszenie, które mamy w pełni. Więc no. Wysokość, wysokość.
We gonna run through the streets and along the beach. We gonna feel the cobblestones and the tide at our feet. We're gonna run out in the snow where no one else will go. We're gonna stand out in the rain and drown out all the pain. Whoa, whoa. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 I wanna lift you up, I'm gonna lift you up, I wanna lift you up, I'm gonna lift you up, oh, I wanna lift you up, I'm gonna lift you up, I wanna lift you up, I'm gonna lift you up, oh, I, whoa.
Znowu coś złapaliśmy. Piłę mamy tam. No staram się to wykręcić, ale jakoś te kominy mnie dzisiaj nie wyciągają pod chmury, nie wiem czemu. Możliwe, że to moja wina, że nie potrafię ich kręcić jeszcze odpowiednio. A staramy się gdzieś w tamtym kierunku lecieć. Tutaj mamy jakąś drogę, ewentualnie jakbyśmy wylądowali koło niej, to może jakiś powrót będzie w miarę łatwy. Uff, o, zimno jest. Ale jakoś jeszcze wytrzymam. Gorsze od zimna jest to, że zaczyna mi się chcieć siku. A na to już nie ma rozwiązania za bardzo. No, więc lecimy dalej.
Chyba niestety zbliżamy się do lądowania. 280 metrów mamy. No i trzeba coś wypatrzeć takiego w miarę. Chyba to pole tutaj najlepiej wygląda. Trzeba tylko uważać na druty po lewej stronie. No i wiatr mamy dosyć mocny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ha, ha, ha. No, musimy celować chyba w to pod nami. Nie ma innej opcji. Tutaj jakieś zasiane już pola. W sumie jeszcze tu jest takie duże trawiaste. To czy to? No chyba tam lepiej. Lecimy tam. Przyjrzyjmy się, czy tu jeszcze jakichś niespodzianek nie ma. Ale chyba nie wygląda. Nad drogą, druty po lewej omijamy, więc lądujemy po prawej stronie. Trochę nierówne to pole. Ale jakoś to będzie.
Bardzo nierówne to pole, ale jakoś to będzie. Tylko nie sink teraz. O Boże, Boże. Dobra. No to ostatnia prosta. Średnio prosta ta prosta. Będzie dobrze. Okej. Uff. Na tym polu lądowałem. I teraz mamy problem, bo trzeba jakoś wrócić. Przejęliśmy 43 km, a więc całkiem fajnie jak na pierwszy lot cross country. No właśnie, tylko co z tym powrotem? 7 km stąd mamy Czarnków, w którym jest stacja PKP. Google pokazuje 1,5 godziny marszu, więc zapierdalam. I zobaczymy, co tam będzie na miejscu. Może po drodze będę próbował stopa złapać, ale w czasach COVID-u może to być trudne dosyć. See ya. Marcin mówił, że powrót z przelotu to fajna przygoda. Dzięki, Marcin. Bardzo fajnie. Jeszcze tylko godzina 20 minut. Do Ciszkowa dowiózł mnie Pizza Boy. Dzięki czemu nie musiałem zapierdzielać 7 km. Ale teraz nadal mam jakieś 35 km co najmniej, więc idę na wylotówkę. Idę po kolejnego stopa.